Jak pan śpi ostatnio?
Kładę się o 1:00. Do drugiej przerzucam się z boku na bok. Żona udaje, że ją to nie obchodzi. Dlatego wstaję i idę do kuchni. Otwieram lodówkę, nic tam nie znajduję. To otwieram komputer i pracuję do 4:00, czasem do 5:00. Ja wiem, że patrzenie w ekran komputera nie pomoże mi zasnąć. Ja to wiem. Ale ja nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem. Potem chcę wrócić do łóżka, ale przypominam sobie, że żona śpi, to że ją obudzę i no, to ładuję się na kanapie i śpię dwie, czasem 3 godziny.
Próbował pan terapii?
Wolałbym rozwiązanie trochę mniej czasochłonne i chciałbym spać.
Ale dostaje pan już leki.
Tak, ale słabe.
Nie przepiszę panu większych dawek, wie pan o tym.
Dobrze, dobrze. To wróćmy do rozmowy na temat mojego stresu, na temat mojej pracy. Ja nie wiem, jak mam się pozbyć tego stresu. Rozumie pani? Nie mam zielonego pojęcia, jak mam się pozbyć tego stresu. Co mam rzucić pracę? Mam pójść z moją żoną na jogę? Mam lepić te malutkie miniaturki czołgów jak mój stary? Może mam iść do ochrony? Wie pani, ja naprawdę wielokrotnie próbowałem pozbyć się tej pracy. Naprawdę chciałem odejść. Ja mam już dosyć tych wszystkich twarzy, tych historii o tym, że ktoś kogoś zarżnął, bo kolega się zaśmiał nie w tym momencie, albo że ktoś zarżnął żonę, bo pyskowała. Ale ktoś musi to robić. Jeśli mi pani nie wypisze tych lekarstw, to ja mogę po prostu pójść na cmentarz i wykupić sobie miejsce.
Jest pan dorosły, skoro pan chce się niszczyć, pańska wola.
Wypisz mi, kurwa, te leki i będziesz miała z głowy na kilka miesięcy. Albo pójdę do innego lekarza.
Jak pan śpi ostatnio?
Kładę się o 1:00. Do drugiej przerzucam się z boku na bok. Żona udaje, że <clears throat> jej to nie obchodzi, ale... I wstaję z łóżka, idę do kuchni, otwieram lodówkę. Nic tam nie znajduję. To otwieram komputer. Zaczynam pracować. Czasem do 4:00, czasem do 5:00. Ja wiem, ja naprawdę wiem, że patrzenie się w ekran komputera nie pomoże mi zasnąć, ale ja po prostu nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem. Potem idę spać, znaczy chcę spać, ale żona jest w sypialni, to żeby jej nie budzić, idę, rzucam się na kanapę i śpię 2, czasem 3 godziny.
Próbował pan terapii?
Wolałbym czegoś mniej czasochłonnego i chciałbym spać.
Ale dostaje pan już leki.
Słabe.
Nie przepiszę panu większych dawek, wie pan o tym.
Dobrze, tak? Wiem! To wróćmy do rozmowy na temat mojego stresu, na temat mojej pracy. Ja nie wiem, jak się mam pozbyć tego stresu. Nie rozumie pani tego? Nie rozumie? Nie wiem, jak mam się pozbyć tego. Co, mam zrezygnować z pracy? Może mam pójść na jogę z moją żoną? Albo lepić te modele czołgów, jak mój stary, przenieść się do ochrony? Wie pani, ja już tyle razy próbowałem odejść z tej pracy. Naprawdę. Ja już mam dosyć tych wszystkich twarzy, tych historii na temat, że ktoś kogoś zarżnął nożem, bo ten się źle uśmiechnął, albo że ktoś zaszlachtował żonę, bo zupa była zasłona. Nie wiem. Mam dosyć. Ale ktoś to musi robić. Jeżeli pani mi nie przepisze tych leków, to ja mogę iść tylko na cmentarz wykupić sobie miejsce.
Jest pan dorosły, skoro pan chce się utrzymywać zdrowy.
Może mi pani wypisać te leki i będzie mnie pani miała z głowy na 3 miesiące. To pójdę do innego lekarza.